Rola pobożności ludu chrześcijańskiego w procesie uświęcania człowieka na przykładzie kultu Najświętszego Serca Jezusowego. W perspektywie podejmowanego tematu warto na wstępie zadać sobie kilka bardzo ważnych pytań. Jednym z nich jest pytanie o to, czym jest pobożność ludu chrześcijańskiego, jak ją rozumiemy. I to pytanie, choć na pierwszy rzut oka wydaje się być bardzo oczywiste, niesie ze sobą niemały problem. Istnieje bowiem zawsze ryzyko pomieszania pojęć i zastępczego używania ich także w kontekście liturgicznym. A przecież, co za chwilę zobaczymy, liturgia i pobożność ludowa, czy ludu chrześcijańskiego, stoi na dwóch różnych biegunach, które nie mają charakteru jednak przeciwstawnego, ale raczej charakter uzupełniający. Patrząc od strony historycznej, możemy powiedzieć śmiało, że pobożność ludowa przeżywała swoje wzloty i upadki. W wiekach średnich przeżywała niewątpliwie swój największy rozkwit, choć nie oznacza to, że wcześniej ona w ogóle nie istniała. W wiekach średnich dawała ona ludziom przestrzeń do realizacji własnych, często sprzecznych z duchem Kościoła form modlitwy i kultu prywatnego. Nie oznacza to oczywiście, że Kościół ignorował czy też odrzucał tę formę wyrażania się, co w dalszej części tego przedłożenia będziemy mogli zaobserwować na przykładzie kultu Najświętszego Serca Jezusowego. Kościół bacznie zawsze się przyglądał i akceptował te formy, które były zgodne z jego nauczaniem. Czasem niestety można było jednak odnieść wrażenie, że pobożność ludu Bożego była silniejsza i popularniejsza niż sama liturgia. Przyczyną tego stanu rzeczy było silne sklerykalizowanie liturgii i w zasadzie już w wiekach średnich nieistniejąca katecheza mistagogiczna. Zmianę w tym temacie przynosi dopiero Sobór Watykański II, który przypomina o nadrzędnej roli liturgii, ale jednocześnie próbuje przywrócić właściwe miejsce temu, co nazywamy pobożnością ludową. Reakcja na ten stan była bardzo różna i niejednokrotnie skrajna. Wydaje się jednak, że do pontyfikatu Jana Pawła II przeważała opcja odrzucenia wszystkiego tego, co wypływało z pobożności ludowej na rzecz tak zwanej czystości liturgicznej. Wówczas to zaczęto likwidować formy pobożnościowe, uznając je za relikt przeszłości i coś, co przeszkadza, a nie pomaga w dojściu do Boga. Taki stan rzeczy wymagał interwencji władz kościelnych. W czasie pontyfikatu Jana Pawła II doszło do pewnego zwrotu w rozumieniu, czym jest i jaką rolę pełni pobożność ludowa. Wystarczy odwołać się do papieskiego listu apostolskiego napisanego w 25. rocznicę podpisania Konstytucji o liturgii Sacrosanctum Concilium.
Papież podkreślił bardzo mocno w tym dokumencie, że pobożność ludowa po pierwsze wymaga ewangelizacji, po drugie jest bardzo istotną drogą, która prowadzi do pełnej liturgii. Papież próbuje ukazać wartość tego, czym ta pobożność ludowa jest, ale jednocześnie wskazuje na ogromną rolę, jaką odgrywa ona w życiu wiernych. Krokiem milowym w rozumieniu i w realizacji papieskiego postulatu było dyrektorium o pobożności ludowej i liturgii, które ukazało się jako owoc konferencji plenarnej Kongregacji do spraw kultu Bożego i dyscypliny sakramentów, która odbyła się we wrześniu 2001 roku. W pierwszych punktach wspomnianego dyrektorium znajdujemy jasną definicję, która pobożność ludową określa w następujący sposób. Termin pobożność ludowa oznacza różne manifestacje kultyczne o charakterze prywatnym lub wspólnotowym, które w ramach wiary chrześcijańskiej są przeważnie wyrażane nie na sposób liturgii, lecz w formach wywodzących się z ducha poszczególnych narodów lub grup społecznych i ich kultury. Tego typu definicja ukazuje wartość owej pobożności w życiu Kościoła powszechnego, ale przede wszystkim w życiu kościołów partykularnych. Jej cechą w odróżnieniu od liturgii jest nie uniwersalizm, a partykularyzm. Oczywiście jest to tylko pierwszy z elementów, który należy wyodrębnić. W dalszej bowiem części tego przedłożenia zobaczymy, że istnieje jeszcze jeden bardzo ważny element, który stanowi treść i problematykę naszego badania. Będziemy mogli zauważyć, że pobożność ludu, pobożność ludowa ma też bardzo silne oddziaływanie na liturgię Kościoła i niekiedy z formy partykularnej może stać się formą uniwersalną. Punktem wyjścia dla analizy tego tematu musi być zagadnienie uświęcenia. Owo uświęcenie rozumiemy jednak w bardzo konkretny sposób. Nie chodzi tu bowiem o uświęcenie rozumiane jakkolwiek, ale o eklezjalne, a nawet liturgiczne rozumienie tego słowa. Przeglądając dokumenty Kościoła na przestrzeni wieków, śmiało możemy powiedzieć, że temat ten nie zawsze był tak oczywisty, jak oczywisty jest dzisiaj. Słowo uświęcenie w kontekście liturgicznym pojawia się dość rzadko. Powodem tego ujęcia było silne podkreślenie charakteru anabatycznego. Celem liturgii w pierwszym rzędzie było uwielbienie Boga.
Wielkim zobowiązaniem człowieka było oddanie czci Bogu, bo należało zadośćuczynić zobowiązaniu nałożonemu przez prawo. Dopiero czas ruchu liturgicznego rozpoczyna nowe, bardziej pogłębione spojrzenie na to zagadnienie. W tym kontekście szczególnego znaczenia nabiera siódmy punkt Konstytucji o liturgii Sacrosanctum Concilium, w którym mowa o uświęcającej roli liturgii. Zatem temat uświęcania nabiera szczególnego znaczenia liturgicznego. Niemniej jednak, by dobrze ten temat ująć i by niczego nie pominąć, należy jeszcze uwzględnić inny bardzo ważny aspekt, wskazujący na to, że liturgia nie wyczerpuje całej działalności Kościoła. Zatem śmiało możemy powiedzieć, że owo uświęcenie, choć w liturgii ma swoje szczególne znaczenie i dla życia chrześcijańskiego nawet priorytetowe, to nie można wykluczyć, że dokonuje się ono także w innych formach pozaliturgicznych. Do takich form zaliczamy m.in. wszelkie akty pobożności ludu chrześcijańskiego. Ciekawie ten temat ujmuje właśnie wspomniane dyrektorium o pobożności ludowej, które rozwijając siódmy punkt Konstytucji o liturgii mówi: w celebrowaniu liturgii nie wyczerpuje się jednak całe zadanie Kościoła, którego celem jest uwielbienie Boga. Uczniowie bowiem Chrystusa za przykładem i według nauki Mistrza modlą się także w zaciszu własnego domu lub gromadzą się razem, by modlić się według form stworzonych przez kobiety i mężczyzn o wielkim doświadczeniu religijnym, czerpiący wzory tych modlitw z pobożności, która jest ukierunkowana na poszczególne aspekty tajemnicy Chrystusa. Modlitwa osobista i wszelkie formy pobożności mają zatem charakter służebny. Pobożność ludowa wraz z innymi formami religijności służy uświęcaniu człowieka i oddawaniu czci Boga. Ich rola nie ogranicza się jednak tylko do jakichś osobistych korzyści, ale ma prowadzić do czynnej miłości i wreszcie do działalności apostolskiej. Liturgia w tej materii stanowi wypróbowany wzór godny naśladowania. Zatem pobożność ludowa, choć nie ma w sobie takiej wartości, jaką niesie ze sobą liturgia, jest jednak drogą, która prowadzi do uświęcenia pełnego, które dokonuje się w liturgii. Autentyczna pobożność ludowa powinna zatem zawsze prowadzić do liturgii, a liturgia nie może nigdy wykluczyć tego, co stanowi trzon poprawnej pobożności liturgicznej. Uświęcenie w pełnym tego słowa znaczeniu dokonuje się zatem poprzez liturgię, a do niej prowadzi pobożność ludowa i inne formy religijności.
W dotychczasowych rozważaniach bardzo mocno podkreśliłem uświęcającą moc liturgii, ukazując jednocześnie, że ogromne znaczenie w tym procesie odgrywa także pobożność ludu chrześcijańskiego. Oczywiście, co należy przypomnieć, ta pobożność z całą swą mocą będzie uczestniczyła w procesie uświęcania, o ile będzie prowadziła do autentycznej liturgii. W procesie uświęcania, którego przykład mamy w liturgii, należy wyodrębnić dwa zasadnicze elementy, które pozwalają lepiej zrozumieć także znaczenie pobożności ludu. Do tych elementów należą oddanie czci Bogu i działalność apostolska. Oba te elementy tworzą spójną całość i poprzez ich pryzmat możemy odczytać znaczenie pobożności ludu w procesie uświęcania. W kształcie liturgicznym będzie to także wyrażone w starożytnej zasadzie lex orandi, lex credendi, lex vivendi. Te trzy elementy stanowią swoistą drogę życia duchowego. Każdy człowiek wiary wezwany jest do przeżywania jej w perspektywie liturgicznej, a ta perspektywa prowadzi nas do przeżywania wiary w codzienności. We współczesnym teologiczno-liturgicznym rozumieniu, bardzo promowanym dzisiaj przez teologię amerykańską, bardzo mocno podkreśla się ów wymiar praktyczny, wymiar życia codziennego. Dla tej perspektywy wszystko, co w życiu czynię, ma stawać się liturgią codzienności. Zatem idąc tym tropem, uświęcenie, choć najpełniej dokonuje się w i przez liturgię, ma swoje odniesienie także w codzienności i we wszystkim, co nie stanowi w sensie ścisłym liturgii. W liturgię codzienności włącza się także pobożność ludowa, a konkretnie kult, jaki oddajemy sercu Pana Jezusa. I dlatego w tym kontekście warto spojrzeć na ten kult od strony dwóch wcześniej podanych elementów, będących istotnym elementem liturgii. Oddanie czci Bogu i działalność apostolska. Pierwsze oddanie czci Bogu. Istotą uświęcania jest wejście w doświadczenie życia Bożego. To doświadczenie, zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej, najpełniej dokonuje się w liturgii, ale także rozciąga się na doświadczenie liturgii codzienności. We wszystkich dokumentach poświęconych kultowi Najświętszego Serca Pana Jezusa Kościół nieustannie podkreśla, że jest to kult istniejący w historii chrześcijaństwa od samego początku. Papież Pius XII w swojej encyklice poświęconej kultowi Serca Jezusowego podkreślił, że kult tego serca nie zjawił się w Kościele nagle, a jego źródła nie należy upatrywać w prywatnych objawieniach. Jest to kult żywy od samego początku, a jego istotą jest oddanie czci Bogu i Bożej miłości uosobionej w boskim sercu Zbawiciela. Zatem widać wyraźnie, że centrum tego kultu nie stanowi człowiek, ale Bóg i jego zbawczy plan.
Rolą człowieka pozostaje cześć i uwielbienie wobec wielkiej tajemnicy miłości Boga. Wśród słów, jakie Jezus przekazał Małgorzacie Marii Alacoque, pojawiają się bardzo konkretne żądania, które w warstwie zarówno teologicznej, jak i praktycznej w zasadzie nie przynoszą niczego nowego, ale które prowadzą do oddania czci Bogu w znanych i dobrze ugruntowanych już formach liturgicznych, do których należy zaliczyć chociażby przyjmowanie Komunii Świętej, adorację Najświętszego Sakramentu, czy wreszcie sakrament pokuty i pojednania. Oczywiście obok tego pojawia się także żądanie o nową uroczystość w roku liturgicznym dedykowaną Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. By jeszcze lepiej wskazać na owo anabatyczne nachylenie kultu Serca Jezusa, trzeba powołać się na teksty i formy modlitewne, wszelkiego rodzaju akty strzeliste, formy oddania się, które na przestrzeni lat ukazały prawdę o tym kulcie. Ja chciałbym tutaj odwołać się do tekstu aktu poświęcenia się Najsłodszemu Sercu Pana Jezusa, który został oficjalnie zatwierdzony w 1875 roku. Na pierwszym miejscu w tym akcie, jak i w innych aktach, zostaje podkreślona miłość, jaką Bóg przez Zbawiciela objawił człowiekowi. To ona staje się centrum uwielbienia, motywem uwielbienia i dziękczynienia, a co za tym idzie, staje się źródłem drogi uświęcającej. To w pełni droga katabatyczno-anabatyczna. Papież Leon XIII w swojej encyklice Annum Sacrum wskazuje na ogromne znaczenie tych aktów, podkreślając, że w tych aktach otrzymujemy wszystko to, co wypływa z miłości Bożej, że w nich dokonuje się wymiana. Kiedy my oddajemy cześć Bogu, On przemienia nasze serca i czyni je sercami nowymi. Warto też wspomnieć, że sięgając do treści objawień świętej Małgorzaty Marii Alacoque, której Jezus wielokrotnie objawił prawdę o swoim sercu, możemy szybko się przekonać, że w jej rozumieniu nabożeństwo do serca Jezusowego musi być rozumiane zawsze w kontekście eucharystycznym. Nie dokonuje się ono absolutnie w oderwaniu, ale w swej najgłębszej warstwie treściowej wskazuje zawsze na Eucharystię jako na miejsce najpełniejszego uświęcenia, a przede wszystkim wynagrodzenia Bogu wszelkich zniewag. Eucharystia w ten sposób, w jej rozumieniu, ale także tym rozumieniu kościelnym, staje się najdoskonalszą formą kultu, a także wynagrodzenia. A zatem możemy śmiało podkreślić, że kult Serca Jezusowego, nawet jeśli w swej pierwotnej wersji ma charakter pobożności ludowej, to przez fakt nieustannego wskazywania na liturgię staje się realną drogą uświęcenia każdego człowieka.
I wreszcie działalność apostolska. Zasadą naczelną kultu Serca Jezusowego jest formuła miłość za miłość. Kult Serca Jezusowego nie pozostaje teoretycznym realizowaniem własnych potrzeb religijnych, ale w całej swej rozciągłości prowadzi do czynnej miłości. Tak jak liturgia Kościoła ma nas prowadzić do doskonalszego życia, tak też kult Serca Jezusowego pozostaje zobowiązaniem do odpowiedzi na miłość, jaką Bóg umiłował człowieka. Kiedy sięgamy do różnych tekstów, do różnych analiz tego kultu, bardzo szybko możemy się zorientować, że naczelną zasadą kultu Serca Jezusowego, jak mówi ojciec Morawski w swoim dziele o nabożeństwie do Najświętszego Serca Jezusowego w stosunku do dogmatu i kultu kościelnego, jest niczym innym jak przyobleczeniem się w Chrystusa, staniem się Chrystusem. Czcząc Serce Jezusowe, zostaje uświęcony i staje się jak Chrystus. Widać wyraźnie, że autor, omawiając kult Serca Jezusowego, a nawet próbując niejako teologicznie go osadzić, wskazuje na niezbywalną rolę owej miłości praktycznej, która dokonuje się na zasadzie wymiany. I poprzez ten kult człowiek ma stać się doskonałym, aby poprzez tą swoją doskonałość okazywać miłość światu. Warto też w tym kontekście spojrzeć jeszcze szerzej. Jednym z głównych założeń tegoż kultu jest akt wynagradzania miłości Bożej wszelkich zniewag. Doskonale ukazuje to papież Pius XII, który niejako streszcza to, co do tej pory zostało tu powiedziane, ukazując jednocześnie konieczność dopełnienia owego kultu aktem miłości praktycznej. O ile pierwszym i zasadniczym celem ofiarowania jest to, by stworzenie miłością odwzajemniło się Stwórcy za jego miłość, o tyle samo przez się wynika powtórę, że zmyte muszą być ubliżenia tej odwiecznej miłości wyrządzone. O ile uchybiono jej wskutek zapomnienia lub też uchybiono jej o to, co nazywamy ogólnie mianem obowiązku zadośćuczynienia. W akcie wynagradzania dla całego rodzaju ludzkiego chodzi przede wszystkim o przywrócenie naruszonego porządku. By właściwie oddać cześć Bogu, Bożej miłości, najpierw należy stanąć w prawdzie o własnej grzeszności i grzechu świata. W procesie uświęcania dokonuje się zatem wymiana. Jest to charakterystyczny proces liturgiczny określany mianem katabatyczno-anabatycznym.
Pochylenie się Boga nad człowiekiem jest wezwaniem do pełnego zaangażowania w dzieło miłosierdzia. Warto w tym kontekście spojrzeć na problematykę stawianą w tym przedłożeniu od strony czysto historycznej. Jako liturgista nie mogę zauważyć, że ów proces przejścia od pobożności do oficjalnej liturgii w przypadku kultu Serca Jezusowego może być swoistym przykładem dobrze rozumianej drogi życia chrześcijańskiego. Kult Serca Jezusowego, rozumiany tak, jak go dziś rozumiemy, nim nabierze oficjalnego liturgicznego kształtu, choć przypomnę, że jak podkreślali papieże, był zawsze obecny w Kościele, ale nim nabierze tego oficjalnego liturgicznego kształtu, potrzeba wielu lat i wielu zabiegów. Początkowo bowiem istniał on tylko i wyłącznie jako forma pobożności. Dopiero po licznych interwencjach biskupów, ale i władców państw, przykładem tego jest chociażby list naszego biskupa krakowskiego Konstantego Szaniawskiego oraz króla Augusta II, dopiero po wielu prośbach i interwencjach Stolica Apostolska przychyla się do prośby wielu narodów i wprowadza teksty mszy świętej o Najświętszym Sercu Pana Jezusa. Tego tematu nie będę poszerzał, ponieważ został on dosyć dobrze zanalizowany w wielu publikacjach, ale chciałbym zwrócić uwagę tylko na sam fakt, że kult prywatny, kult pobożność ludowa ma ogromny wpływ także i może wyjść z tej swojej partykularności i stać się elementem powszechnym, uniwersalnym dla całego Kościoła. I wiemy doskonale, że dzisiaj w mszale mamy mszę świętą o Najświętszym Sercu Pana Jezusa, mamy mnóstwo tekstów liturgicznych, mnóstwo form liturgicznych także, jak i święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. Podjęty przeze mnie temat jest wieloaspektowy i choć i dosyć zawiły w swojej warstwie teologicznej, ale i praktycznej. Każda akceptowalna forma pobożności ludowej pozostaje w służbie temu, co jest szczytem i źródłem życia Kościoła liturgii. Choć pojęcie uświęcania może być rozumiane bardzo różnie, to nie można zapomnieć, że każda forma kultu ma prowadzić ostatecznie do pełnego spotkania z Bogiem w znakach celebrowanych. Znaki te są znakami oznajmiającymi, wspominającymi, ale także zobowiązującymi. Jeżeli liturgia to oddanie czci Bogu, ale także przyjęcie łaski uświęcania, która prowadzi nas do pełnego spotkania z Bogiem, ma ona także charakter zobowiązujący.
W kontekście podjętego tematu owym zobowiązaniem pozostaje niezmiennie wynagrodzenie i oddanie się na służbę miłości drugiemu człowiekowi. Świadczą o tym niezliczone dzieła, a także zgromadzenia zakonne, które wyrastają z kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa, rozumianego najpierw jako element pobożności ludu chrześcijańskiego, a wreszcie ostatecznie rozumianego jako oficjalna liturgia Kościoła